Kredyt hipoteczny to nie zakup telewizora na raty. To jedna z najważniejszych decyzji finansowych w naszym życiu. Rzadko kiedy mamy jednak tego świadomość. Najczęściej interesują nas odpowiedzi na pytania o naszą zdolność kredytową, wysokość raty kredytu, czasem również o to, który bank zaoferuje nam tańszy kredyt. To ważne tematy, szczególnie że przykładowo wybór oferty A lub B może nas kosztować na przestrzeni całego kredytu kilkaset tysięcy złotych. Jednak kredyt hipoteczny to decyzja, do której przygotowanie i plan powinien pojawić się na dużo wcześniej, jeszcze przed odpowiedzią na te pytania. Jakie kwestie wymagają zatem naszego przygotowania? Pierwszym ważnym, często pomijanym punktem przygotowań do kredytu są koszty okołokredytowe. Jeśli przyjrzymy się bliżej kosztom kredytu, okaże się, że część z nich musi być pokryta z naszej kieszeni jeszcze przed zaciągnięciem zobowiązania. Złożenie księgi wieczystej, wykreślenie hipoteki, wpis do księgi wieczystej, podatek od czynności cywilnoprawnych. Koszty te przykładowo dla nieruchomości o wartości czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych wyniosą ponad trzy i pół tysiąca złotych. A gdybyśmy chcieli uniknąć kosztu ubezpieczenia niskiego wkładu własnego, czyli sytuacji, w której bank finansuje ponad osiemdziesiąt procent nieruchomości, a ponosząc przy tym większe ryzyko obciąża nas kosztem dodatkowego ubezpieczenia, którego koszt na przestrzeni kilku lat może wynieść kolejne kilka tysięcy złotych. Musielibyśmy zgromadzić wcześniej minimum dwadzieścia procent wartości nieruchomości, czyli w tym przypadku ponad dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Innym istotnym aspektem kredytu hipotecznego jest jego wpływ na konstrukcję naszego budżetu. Nierozsądnie zaplanowany kredyt może zamknąć nam budżet i jakiekolwiek możliwości ruchów. Szczególnie u młodych ludzi, u których rata kredytu może odebrać elastyczność na rynku pracy. Jeśli nie mamy w zanadrzu żadnego kapitału, jesteśmy w sytuacji, w której nie możemy pozwolić sobie na przerwę w dochodach, na przykład na znalezienie nowej, lepszej pracy. Równolegle rata kredytu może uniemożliwić nam zebranie kapitału na taką ewentualność. Zablokowany budżet ogranicza możliwości i czyni z nas często nieświadomych niewolników. Niewolników własnego kredytu hipotecznego. Dlatego właśnie przygotowanie i plan kredytu hipotecznego powinien rozpoczynać się na długo nawet przed wyborem nieruchomości. Koszty, jakie nas czekają oraz konsekwencje dla naszego budżetu rzutują bowiem na kilkadziesiąt lat naszej przyszłości. Więcej na temat finansów osobistych dowiesz się na w w w kropka efekt myślnik online kropka p l oraz w kolejnych częściach Akademii Efekt.